W tym odcinku udowodnię wujaszkowi, dlaczego jestem od niego silniejszy.
Jestem słabszy. <laughs> Jesteś silniejszy.
Wam również. Oglądajcie do końca, naprawdę będzie prawdziwy test siły na sam koniec, więc oglądajcie. Ja się uśmiechasz, ale to jest prawda. Ja ci to wszystko udowodnię. Po pierwsze, zawsze jak chcesz zbudować masę, to co potrzebujesz? Białko.
Owszem.
Owszem, zobacz, przyniosłem białko, weź proszę białko. Ja ci pokażę, dlaczego ja jestem od ciebie silniejszy. Otworzysz proszę, weźmiesz miarkę. Jakbyś mógł, otwórz proszę białeczko i nabierz odrobinę na miarkę. Mhm. To jest ok. Teraz zobacz, niedużo. Ok. Ale daję. Wsypuję do ręki, żeby się nic nie zmarnowało. I teraz potrzebuję zamieszać. I całe białko wchłaniam. Zrobimy taki eksperyment. Za chwilę Cię poproszę, żebyśmy stworzyli taki wymyślony, on nie musi być idealny, ale taki wymyślony trening. On się będzie składał z trzech ćwiczeń.
Dobra.
Pierwszego, drugiego i trzeciego. Podobno jest tak, że jak myślimy o jakimś ćwiczeniu, to nasze mięśnie się w ogóle tam aktywują, mimo tego, że nic z nimi nie robimy. Więc poproszę Cię, żebyś wybrał sobie pierwsze, drugie i trzecie ćwiczenie. Czyli będziemy robić jedno ćwiczenie na raz, trzy ćwiczenia w głowie. Nie muszą być są związane, to nie musi być kompleksowy trening, losowe. Masz w głowie?
Oczywiście.
Masz wszystkie te trzy, tak?
Mam.
Okej, super. Pomyśl tylko o pierwszym ćwiczeniu, ale postaraj się nie robić żadnych ruchów. Po prostu postaraj się nie robić żadnych ruchów, ja dlatego będę obserwował twoje ciało, żeby ci udowodnić, że jestem silniejszy, że się znam po prostu na tych ćwiczeniach, że wiem co i jak. Okej, myślisz o pierwszym ćwiczeniu, tak?
Mogę zamknąć oczy?
Możesz zamknąć oczy, tak? Możesz zamknąć oczy, dlatego że ja obserwuję twoje ciało i teraz możesz otworzyć oczy, bo ja już widzę, bo to było dość łatwe, dlatego że ten mięsień jest odsłonięty. To jest coś, co działa na przedramię, prawda?
Zgadza się.
Myślałeś o takim podnoszeniu na nadgarstku, tak?
Dokładnie.
Okej, dobra, to to jest pierwsze. Pomyśl o drugim ćwiczeniu, dobra? Drugie ćwiczenie. Okej. O, to będzie trochę trudniejsze. Spójrz na mnie. To jest jakiś duży przedmiot, który używasz do tego, jak na siłowni jest coś. I o coś się opierasz, prawda?
Zgadza się.
To działa na biceps.
Owszem.
Modlitewnik?
Dokładnie.
Tak jest, dobra, okej. I trzecie, ostatnie. Skoncentruj się na nim. Okej. Aha. Głupia sprawa.
Możesz zdjąć koszulkę, bo to jest mięsień, którego nie widać. Ok? I teraz nic nie mów, bo nie masz mikrofonu i się skoncentruj na tym ćwiczeniu. Czuję, tak, widzę na pewno także trochę ręce, ale to nie jest główne po to, żeby ćwiczenie. Widać spięcia brzucha. Podciągasz się nogami wisząc. 3 na 3.
3 na 3.
Więc jedno to jest znać się dobrze na ćwiczeniach, ale też bardzo ważne jest dobrać odpowiedni ciężar, prawda? No bo jak nie będziesz dobrze dobierał ciężaru, to nie będzie progresu.
Owszem.
Jestem w tym bardzo dobry, już ci wytłumaczę. Za chwilę będziemy robić wyciskanie na klatę, ok? Ty będziesz robić, dobrze?
Sztangą.
Sztangą, tak?
Okej.
I to będzie trochę specyficzne, bo będę chciał, żebyś miał w głowie jakąś wartość kilogramów, ile jest na tej sztandze, ok?
Dobrze. Mhm.
Czyli masz teraz w głowie jedną wartość, taką, którą dałoby się, no wyciska się na sztandze.
Nawet tak, zrobię kilka nawet serii, no.
Ok. No okej, dobra, to teraz trochę podpowiedziałeś, ale tutaj dla widzów, żeby było ważne, że jest zakres duży możliwości. Twój top w życiu to mówiłeś, że 170, tak?
Tam około 180 kg.
Około 180, czyli jest bardzo dużo możliwości po drodze, gdzie można by było. Więcej mi nie podpowiadaj, ok?
Dobrze.
To, co zrobimy, poproszę cię, żebyś się położył na ławeczce. Ja ci podam gryf i chciałbym, żebyś sobie wyobraził, że podaję ci dokładnie tą wagę. Dobra?
Dobrze.
I zrób tą serię, wyobrażając sobie, że to jest dokładnie ta waga, ok? Ok. Ok. Czyli to nie jest... Lata ci to tak, że jakbym to był ja, to bym powiedział 30. Ale to nie jest 30. Ok. Wiesz co, wezmę jedną kartę z kieszeni.
Cisnąć dalej?
No, to już pewnie byś nie mógł przy tym, ale okej, dobra. Wezmę jedną kartę z kieszeni po prostu, żeby zapisać, żeby nie było, ja po prostu zapiszę to wcześniej. Dokładną wartość. Spójrz na mnie. Ok. Ok, ja zapiszę tą wartość. Nawet widzowie mogą widzieć, bo to ty ją masz w głowie, więc to nie jest coś, co podmienię. I tą... Okej, tą wartość położę tutaj obok twojej głowy na karcie, że jest bezpieczna. Zabiorę sztangę. Nie odwracaj jeszcze tej wartości.
Jakbyś mógł wstać? Ja zapisałem na karcie po prostu pewną wartość na podstawie tego, jak oceniałem, chociaż było mi ciężko, bo ja mam zupełnie inne zakresy niż ty. Weź proszę, nie patrz na to. Chciałbym powiedzieć, żebyś powiedział głośno, jaka to jest... Nie można wiedzieć, nie mam prawa wiedzieć, nikt nie ma prawa wiedzieć.
Tak mi się wydaje, że nie powinieneś.
Jest bardzo dużo możliwości, ale wiem, że zakresy są co mniej więcej 2,5 kg, więc ja napisałem co do połowy kilograma. Jaka to jest wartość? Ja już się zapisałem.
107,5 kg.
107,5 kg. Zobacz na kartę. 107, czyli tam po 10, 12 już może by zaczęło trochę palić, tak?
A, 25.
20, 20, no okej.
<laughs>
Czyli tak, mamy szybkie pochłanianie białka, mamy świetną wiedzę o ćwiczeniach, <laughs> wiemy dokładnie, jak dobrać idealny ciężar, tak?
Owszem. Ciężar.
I teraz pozostaje tylko i wyłącznie siła woli. Przygotowałem, rozmieniłem trochę drobnych, mam złotówki. Weź, którą chcesz. To jest jakieś dziwne? Nie, tak światło pada. Którą chcesz, naprawdę? I upewnij się, że ona nie jest czekoladowa, że to nie jest zabawka. Nie jest czekoladowa, nie jest to jakaś zabawka.
No nie, no wygląda jak złotówka, no.
Tak. I żeby było jeszcze ciekawiej, to gdzieś miałem marker. Chciałbym, żebyś ją... Gdzie ja dałem drukową? O, tutaj.
Przykolorowo.
Podpisz, jak chcesz, jakimś symbolem z dwóch stron, żeby nie było.
W jak wujaszek, F jak Fericze.
Może być, może super. Teraz zobacz. Jesteś prawo czy leworęczny?
Praworęczny.
Weź tak dłoń prawą i połóż monetę sobie na środku. Zaciśnij dłoń, obróć i w ten sposób trzymaj. Chodzi o siłę woli, tak? Czyli jak chcemy coś, to jest możliwe, żeby dokonać czegoś niemożliwego, prawda? Chciałbym, żebyś się skoncentrował na monecie, ale ja też pomogę ci moją siłą woli, no bo tak jak mówiłem, to jest, wiesz, pełna siła, chociaż to jeszcze nie jest ten eksperyment, w którym naprawdę sprawdzimy nasze siły. Spokojnie, oglądajcie. Uwaga, myśl o tym, że jesteś silniejszy niż zwykle i zaciśnij jeszcze mocniej, i jeszcze mocniej, i jeszcze mocniej. 3, 2, 1. Z całej siły ostatni raz i stop. Siła woli pomaga zrobić coś, co by było pozornie niemożliwe. Jakbyś mógł odwrócić rękę, powoli otwórz, zobacz, co zrobiłeś dla monety.
Co ty gadasz? Pogiąłem ją? <laughs>
No ale co mam ci powiedzieć, no z moją siłą woli to wiesz, no to jest wszystko możliwe, ale to nas prowadzi do ostatecznego testu. Prosta rzecz, coś co ja używam na co dzień, ty na siłowni, ciężary, ja używam kart. Pozornie delikatna rzecz, papier. I teraz to jest bardzo ważne. Jak zrobię to, co zrobię, to ludzie będą myśleć, że to są jakieś specjalne karty i tak dalej. Więc ty jesteś całym naszym tutaj reprezentantem, który sprawdzi, one nie są jakieś, nie wiem, nacięte, specjalne. Sprawdź każdą, potasuj, zrób co chcesz. Karty do gry. Prawda?
Bardzo ładne, natomiast wyglądają na normalne, na zwykłe, tak. Zwykłe, nawet bardzo sztywne bym rzekł i takie ładne, lakierowane.
To teraz zrobimy mały test, a potem jeszcze jedną fajną iluzję ci pokażę. Jak weźmiesz jakąś małą porcję kart, to nie wiem, powiedzmy tyle, powiedzmy, no jest 1/4 talii mniej więcej, nie? Weź proszę, złap w ten sposób, dwoma rękoma i spróbuj przerwać je, tak trzymając razem.
Nie no, raczej to nie pójdzie. W takim chwycie.
No raczej nie, spróbuj, no.
Czy mogę złapać tak?
Ale nie pojedynczo, bo teraz porwałeś jedną.
No nie, nie. Nie pójdzie, nie dam rady. Bez szans.
Bez szans. Bo jedna z góry się zerwała, ale bez szans, nie?
Bez szans. Tak, tak. Nie, nie pójdą.
To schowaj do kieszeni, potem sobie poćwiczysz. Sprawdź jeszcze 3/4 talii pozostałe, czy jest normalne. No i to, co obiecałem. A dowożę to, co obiecałem.
Mhm. Jestem słabszy. <laughs> Jestem silniejszy.
Ale obiecałem jeszcze jedną fajną rzecz. Chciałbym, żebyś wziął tą połówkę, weź ją za plecy i takie przełożenie, jakbyś mógł zrobić raz, dwa, ile razy chcesz. Takie po prostu przełożenie, tak, za plecami.
Za plecami.
Eksperyment. A trzymaj za plecami, trzymaj za plecami i zrób wtedy, trzymając jeszcze za plecami, jeszcze jedno ostatnie przełożenie. Jak tak robisz, to mieszasz karty, dzięki temu na górze jest losowa i na dole jest losowa, prawda?
No tak.
Ok, weź jedną z nich, albo dolną, albo górną, pierwszą z góry, albo pierwszą z dołu i nie pokazując jej, schowaj ją do kieszeni, a daj mi resztę kart.
Dobrze?
Ok? I schowaj ją tak, żeby nie było widać do kieszeni. Tak jest? Dobra. I teraz zobacz, tego już nie potrzebujemy. To była nieświadoma decyzja.
Tak jest.
Weź tak dłoń i weź palec i po prostu połóż na jednej karcie, na której chcesz. Gdzieś w środku, gdzie chcesz. Śmiało. I teraz ja się zatrzymam, żebyśmy mieli ładne zbliżenie. I jak możesz puścić, i jak masz tutaj, to położę na twoją dłoń, tak?
Dużo było do wyboru. Jeżeli wszystko się udało, odwrócę. Co my tu mamy? Aspik. Jakbyś był uprzejmy sięgnąć do kieszeni po tą, którą ty wybrałeś. Z zamkniętej kieszeni tutaj już nic nie mogłem. Idealnie pasuje.
No, to jest na pewno ta karta.
I tak oto udowodniłem, że jestem silniejszy od wujaszka. Jak chcecie zobaczyć takie eksperymenty mentalne, wbijajcie na moje pokazy na żywo, link jest tutaj. I oczywiście wbijajcie do wujaszka, jeżeli chcecie naprawdę poćwiczyć, a nie tak jak ja za pomocą magii. Nie każdy ma magię. Ćwiczcie, rozwijajcie się. Tutaj gdzieś są linki do wujaszka. Gdzie byś chciał najbardziej, żeby przyszli?
Wszędzie.